Halo, halo widzowie. Witam was w kolejnym odcineczku z GTA.
Hold on. You trying to tell me you can't swim?
Seriously, when I'm in the deep water, it panics me.
Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku okazało się, że nie potrafimy pływać.
Plus, I'm terrified of eels and squid and seaweed and...
Także postanowiłem zabrać CJ'a na co?
Okay, 2C. I know you're just trying to make excuses now.
Look, CJ, I need someone from outside the Triad who I can trust.
Na kursy nurkowania. Trochę go podtopiłem. I już może pływać, także lecimy dalej z cutscenką.
All right, so let me get this straight. You want me to swim around in dirty dock water, dodging little brown jelly beans and Vietnamese gangsters to put a bug on a boat in the harbor?
Każdemu, kto coś ścina, życzę smacznego i oglądamy.
You're so negative.
Listen, man. When I was a kid, swimming off the Santa Maria, I once got a condom stuck to my face. Horror like that stays with you for life. Believe that.
I have a confession to make. I'm blind.
No shit.
<laughs> No shit!
Yeah. Although I've trained my other senses to a point where you wouldn't notice my handicap, in the water, they'd be quite useless.
All right, Woozie, relax. Don't beat yourself up about it. Look, I'll do it. One last thing. You do know that I'm black, right? And not Chinese.
I'm blind, Carl, not stupid.
Trzeba było jeszcze upewnić, że wie, że jesteśmy czarnoskórzy. O, jeszcze dwa policyjne tezy dla nas. No dobra, dzięki. Dobra, w końcu można ruszyć tę misję. XD. W międzyczasie jeszcze widzowie, co zrobiłem? Zrobiłem misyjkę na co? Jak to się nazywa? Na tego parkingowego całego śmiesznego. Że też już mamy z głowy. O, gdzie jest pieniążek? Czy jest zrobiona? Misję NRG machnąłem, ta co jest w dokach. No i jak na razie to tyle, no zostały te taksówki. A gdzie sygnały? Znaczy inaczej to się nie bawimy. Oni sygnałów w ogóle nie używają. Normalne?
This part of the job never gets easier.
Dobra. Jest zakotwiczony na redzie, okej, okej.
Danang Boys. No, dam radę. A wydaje mi się, żeby lepsze miejsca, żeby tam się dostać, ale trzeba dać się wykazać twórcom, że mogą coś ciekawego zrobić. Choć no uważam, że jest to zbędne akurat. Jeżeli chodzi o misję, no to jest tak na siłę zrobione, no nie będę tego, nie ukrywajmy. Równie dobrze mogliśmy sobie śmigłowiec ogarnąć i zaskoczyć, no. Dobrze, że już mogę wrócić, cieszy mnie to. Zabawa w nurkowanie była cierpieniem. Niezbyt przyjemnie się to wbija. Znaczy na początku może się tego fajnie nie wbija, ale później to wystarczy na jednym wdechu zanurkować i całkiem pokaźne ilości doświadczenia, jeżeli chodzi o nurkowanie, wpadają. Win-win można powiedzieć. No i wytrzymałość, nie? Wskakuje, która jest chyba zbędna. Chyba że wytrzymałość daje HP. Chyba że. No bo tak ogólnie to ta wytrzymałość dużo nam nie daje, no bo wytrzymałość ma jako zadanie nam spowodować, że dłużej będziemy mogli oddychać, znaczy biegać, pływać i tak dalej. Tam jeździć na rowerze, ale to jest nam niepotrzebne. Okej. Już tłumaczę dlaczego. No bo skoro zrobiliśmy misję dla... z tym. Czym?
Hey, we gotta check over there.
To już musimy nurkować.
Shit, I don't know what I saw.
Dobra, musimy na spokojnie to zrobić.
We got somebody in the water over here. He was just here. Shit, he's been down there too long.
Dobra, zaczerpnijmy trochę powietrza. Ja tu nic nie widzę. I tak. Kurde. Widzicie, jak to powoli się powietrze odnawia? Mamy tego tak dużo, że... O. Ponad połowę. Nie wiedziałem, jak dużo potrzebuję wbić.
We got a swimmer approaching the boat.
Dlatego mówię, a wbiję z połowę.
Man, I swear I saw something.
To dałoby się zrobić normalnie bez tego, bez wbijania nie wiadomo jak poziomów to. Ale wymogi gry to wymogi, nie?
That a guy in the water?
Nie, niemożliwe, nikogo nie ma w wodzie.
Man, did you see him? No?
Jezu, ale nam szybko tlen ucieka. Jakoś teraz mam wrażenie, że coraz szybciej. A ruszać się za bardzo nie możemy, no i najgorsze będzie omijanie tych świateł, nie? CJ na przygodzie życia. Dużo jeszcze tego?
Shit, over there! Some guy in the water! Where'd he go?
Nie ma mnie.
No one can hold their breath that long, man.
I przed tym światem jakoś muszę wytrzymać.
There he is! He's gone under!
We must have winged him.
Jak mieliście mnie trafić, jak nawet nie mieliście wyciągniętej broni? Ani strzału nie oddaliście. Teraz pod statkiem przepłynąć i będzie cac. Strasznie taka żmudna ta misja. W ogóle w GTA ile jest misji do zrobienia? 101? Jakaś tak? Trochę tego jest. Dobra, już raczej nikt na nas nie zwróci uwagi. Dobra, nasze zadanie to i tak podłożyć tylko pluskwa. No i skradanie, moment. O, nożyk musimy wziąć. Ale sobie poradzimy tutaj pistoletem z tłumikiem. Tak jest najszybciej jednak, no. Szanujmy swój czas. Choć troszeczkę.
Łatwizna. Gdzie się tą pluskwę na dole gdzieś podkłada pewnie, nie? Dobra, na prawo. No i that's all.
Well, game over for you.
Aż jakoś za łatwo mi się to <laughs> wydaje, że nam poszło. Nie mogę ich jakoś sprzątnąć, żeby mi nie przeszkadzali. Małe łupsi. No jak oni mi widzą? Nie wiem, no cwaniaka sobie jeszcze statek przejąć.
You know what this is, huh?
Serio? Nie, nie mogę statku przejąć widzowie. O. Mogę. Jednak jest to łatwiejsze. No i dobra, 11 koła w sumie za nic. Możemy lecieć od razu z następną misją. Tylko pojazd by się przydał.
If it ain't blow, it's yay.
Jakikolwiek. No stolono pożyczymy. Jest coś na piętrze jakiegoś szybszego? Nic. Czy taka bida? Nie no jest. A to jest co? Sunrise. Wow! Akurat jak ukradłem, to się dwa kolejne zrespiły. <laughs>
You can run or get a beat.
Dobra, tamto tylko dla ten...
Easy choice, huh?
Dlatego, że właściciel miał nauczkę, że nam się auto zostawia na dole, bo na górze się je traci. Fakt. A tak to mamy jakiegoś, widzicie, nawet nie wiem, co to za auto. Ale jest... Widzowie, jaka jazda samochodem jest u nas wysoko. Kurde. Jestem impressed. Nie będę ukrywał. Teraz będzie, wydaje mi się, że jakiś napad na ten statek. Nie pamiętam kolejności za bardzo tych misji, dlatego tak... Tego co
Woozie, my man.
CJ, you caught me on my way out.
pamiętam, to mówię, nie?
Business?
This is the big one. This is the one that is going to seal my place in the Red Gecko Tong. But something's come up, and I got to sort things out myself. Excuse me. Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days? Okay, shit. Take Guppy and go check it out.
Trouble?
The Da Nang boys are arriving today on a container ship. Little Lion's gone to check it out. I really got to go too.
Hey, man, look. Don't even trip. I'ma handle this for you, all right?
Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me.
Thanks, man. What are other guys?
Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship. Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so and invite you to my new spot.
O kurde. Uzi mu jaki...
Hey, CJ, what are you doing here?
Bogol można powiedzieć.
Just bumped into Woozie on his way out. He filled me in. I thought I'd go with you.
Well, we ain't rolling, we're whirling. Strap in and strap up.
O, miniganek. Na tamten? To ja.
Where we headed?
To the boat. It's moored out in the bay.
Oh, yeah, I see it.
You better lock and load. They'll be on their guard.
Locked and loaded.
No to nadupcamy tylko.
Holy fuck! They're gunning for us already.
I see him.
They're all over the containers.
I got him, man. Right in my sight.
Hit those Da Nang bastards!
Ale łatwizna przecież z minigana. Zresztą nawet... Nie no. Kogoś wyobraźnia poniosła.
RPG! RPG!
Ale tego...
Where?
Oni są śmiertelni.
Which side?
We're hit! We're going down! Brace for impact!
Żałosne zachowanie z ich strony.
Ah, man, that hurt. Damn.
Dobra, straciliśmy, widzowie, wszystko.
Lost everything but my blade.
Trochę wstyd. No ale jest tak jest.
To będzie ta jedna ze stealth misji, czy nie raczej?
Do you see any survivors? No, nobody getting out of that alive.
Kurde, przydałaby się jakaś broń z tłumikiem, nie? No co on tu będzie miał? Uzi. Uzi nas nie rajcuje. Mówię, kurde, broń z tłumikiem i jesteśmy w domciu. Bo tak to każdego będziemy musieli asasynować. A to mi się też jakoś super nie podoba. No i dobra, w tym przypadku co ja mam zrobić? Drogi naokoło nie ma.
You gonna
I gonna kill you.
Kurde no. Nie podoba mi się to.
You dead now.
Chciałem sobie po cichu zrobić.
Now don't be an idiot.
A tak to muszę ich teraz stopować.
Watch it.
Dobra, schodzimy na dół z bomby.
Keep it down. You want to bring the snakehead down here?
Not long until we're drinking cola in the free West, eh? Hey, who the fuck are you?
Who the fuck are you?
Hey, what was you saying?
Dobra, tu jesteśmy w miarę clear.
Ale oni to w żaden sposób nie powinni zagrozić. Więc
Stick this up your ass!
You enjoying yourself?
cały magazynek w bok jeszcze. <laughs> Ale ma garba, co jest?
Please, the snakehead tricked us.
A.
We're prisoners. Please help us escape.
No dobra. A.
The snakehead is up on the bridge.
Dostanie kulkę w łeb. To jeszcze raz będą przeciwnicy, nie?
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
Miałoby to sens. Ale chyba tylko te dwa NPC-ty będą. Także widzowie, nie wiem.
Huh? What?
Tutaj teraz pompka na tamtego z kataną i nara. Jednak Uzika na niego użyjemy.
Enough! Oh, look, a girl.
No. <laughs> Nie wiem, co oni myśleli, no nie wiem. Jezu, już chciałem na dowody zaskoczyć. Chyba by nie mógł już wrócić. Nawet nie wiem, jakbym miał to zrobić. Hop. Siema.
Thank you for everything!
Nie ma za co! No i teraz mamy misyjki u Cezara. Ale sobie zakończymy, widzowie. Na ten moment dziękuję wam za oglądanie. Skończyliśmy Uziego. I zbliżamy się, no jesteśmy coraz bliżej ukończenia San Fierro. To mnie niezmiernie cieszy. Także widzowie, żegnam was i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.